Mamy Passata B siedem, wersja R-Line, bardzo ciekawa wersja, bardzo ładny. dwa litry T D I. Dziwne, wydobywające się dźwięki z układu, z układu napędowego paska alternatora bądź rozrządu. Będziemy to dzisiaj diagnozować i szukać awarii, co tam za dziwne dźwięki się wydobywają. W moim przypadku to są dziwne trzaski, skrzypienia, nawet bym powiedział szumienie, różne takie naprawdę przeróżnego rodzaju dźwięki wydobywające się. Będziemy sprawdzać zaraz od spodu, dojdziemy do koła kompresora klimatyzacji, rolki napinającej i na końcu sprawdzimy sprzęgiełko alternatora, czy tam coś się dziwnego nie dzieje. Dobra, zaczynamy. No i zobaczcie, jesteśmy pod spodem, mamy główne koło napędowe paska alternatora, kompresor klimatyzacji, to jest to, rolkę napinacza i sprzęgiełko alternatora. No co, na początek by było można wizerunkowo chociaż to sprawdzić, czy te kółka wyglądają, tu nic nie wygląda, żeby źle było. Dziś nic dziwnego się nie działo, nic się nie rozpadało, nawet nie na to by wskazywało. Wiecie, najprostsza metoda jaką jest, weźcie za kółko, pokręćcie. Dosłownie delikatny szumek, tolerancyjny, nic tu nie powinno, jakieś dźwięki takie metaliczne się nie wydobywają z tego kółka. Lecimy dalej. Kółko napinacza, rolka napinacza. Jest naprawdę cichutka, fajna. No i co, dochodzimy do tej rolki alternatora. Ona jest jednostronnego działania. Już ona jest zaklinowana, a jak zacznie działać, to trzeszczy, piszczy. Ale zaraz przejdziemy, bo jest ona uszkodzona w stu procentach, przejdziemy do tego, jakie będą potrzebne klucze do jej zdemontowania. A więc tak, jesteśmy na górze. Jakie nam będą klucze potrzebne do zdemontowania tej rolki? Wielofrez, klucz główny do sprzęgiełka, który będziemy musieli tam włożyć w środek sprzęgiełka. I będzie potrzebny nam klucz siedemnaście płaski, oczkowy, który nałożymy na ten wielofrez. I dodatkowo będziemy potrzebowali torksa dwunastokątnego dziesiątkę, który wsadzimy tam w środek, bo tam jest na ośce, na wirniku można bardziej powiedzieć, Taki rozmiar, ale nie wsadzimy pewnie tutaj klucza dziesiątki, nie wsadzimy. No i dobra, i zobaczcie. I w ten sposób mamy możliwość, ja już sobie te kółko poluzowałem, zobaczcie, oparłem klucz dziesiątkę o podłużnicę i będzie trzeba po prostu to odkręcić w lewą stronę. Będzie tam delikatny opór, jeżeli to było w pięćdziesięciu pięciu nanometrach dobrze dociśnięte, to powinniśmy to odkręcić bez problemu. Jeżeli ktoś pneumatem to docisnął, mamy problem, bo prawdopodobnie będziemy musieli alternator wyciągać, bądź ten silnik bardziej do góry zadzierać. Ja sobie w ułatwieniu dałem yy, podporę, żeby mi troszeczkę silnik podszedł do góry, minimalnie, nieznacznie, bo będzie ten klucz troszeczkę zapierał. Tutaj mamy nowe sprzęgiełko i zobaczcie, tu jest na wielofrezie i tu jest jednostronnego działania sprzęgiełko, jak mówiłem, które zaraz tam wyląduje. Dobra, ja wymieniam i zaraz wracamy. No i mamy to rolkę wymienioną, tam już jest założona nowa, tutaj mamy starą. Zobaczcie, nic nie wskazuje na zewnętrzne jej uszkodzenie. Ona się po prostu rozsypała w środku, swoje wychodziła, tak? No i co? Z powrotem składamy filtr paliwowy na miejsce. Później od spodu zakładamy pasek alternatora, tylko dobrze by było sprawdzić jego stan techniczny, jak on wygląda. Ten mój pasek, zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo świeżo. Jest z Continentala, jak ja tu dobrze pamiętam. O, widać, był nie wymieniany dość niedawno. No i co? Zakładamy pasek, odpalamy samochód, sprawdzamy, czy jest wszystko w porządku. Jeżeli jest wszystko w porządku, osłony silnika, to wszystko po kolei, po kolei jedziemy. No i co? Tu jeszcze zosta- został nam kawałek nadkola. Nadkole zakładamy, składamy koło, przykręcamy i to jest wszystko. Mamy w tym momencie naprawiony samochód, jeżeli jest wszystko, podkreślam, wszystko cichutko, tak? Czemu warto sprawdzać takie rzeczy? Z tego względu, że jak nie daj Boże się wydobywa to z strony rozrządu, mamy wtedy dość duży problem, bo jeżeli coś nam się tam rozleci, mamy holendarnie duże koszta później naprawy, bo będziemy musieli czy głowicę zdejmować z tego silnika, później dodatkowo jeszcze rozrząd, dużo masa rozbierania, co samemu tego już nie zrobimy, a mechanik będzie musiał to po prostu robić, tak? To jest taka podpowiedź dla Was. Jeżeli coś piszczy, trzeszczy od strony rozrządu, warto od razu tym samochodem czy do garażu wjechać, taką procedurę diagnostyki przeprowadzić, żeby nie było później pomówień, że ach, mogłem, ale nie zrobiłem. Mniejsza w to. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał przydał się dla Was i będziecie mogli sami taką rzecz wykonać. Trzymam za Was kciuki, a Wy, jeżeli dla Was to się podoba, dajcie dzwoneczek, łapkę w górę i zasubskrybujcie. I czekajcie na następne odcinki, bo ich na pewno będzie masa. Trzymajcie się ciepło, miłego weekendu, hej!